Więc hej, witajcie, o, przepaliło mi się. Hej, witajcie w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Tak, no i w dzisiejszym odcinku ruszamy dalej. Jak widzieliście, znalazłem tutaj trochę żelaza. 5. Od razu sobie zrobię nożyczki. Tak. Nożyczki. Sygnał zaczęcia odcinka. Tak. Bierzemy sobie pochodnie, nie będziemy tutaj stawiać, po co. Tak, no i co? No i wychodzimy. O! Nie ma nic. A! Byłem gotowy. A, sorry, ty nie atakujesz gdzieś. O, a teraz wpada to Spider Egg. Dobra. Zbieramy wełnę z owieczek. Ja przepaliłem tak, że widzieliście. Nie, tą jedną świeczkę zostawię, że tutaj byłem. Takie picko. Tam jakiś creeper, nie, to tam nie idziemy. Dobra, nie, ogólnie mało mięsa mam. Zjemy coś, co nie? No, dobrze. Prawda, powinien zjeść jeszcze jedno, żeby życie mi się generowało. Ale dobra. I co? O, Rotten Flesh. O, fajnie. A no i zaraz bijemy drugi level, tak? Ale nie, dzisiaj chciałbym pójść... A, właśnie! Chciałem jeszcze ściąć tutaj, jak jestem na bagnach, być może już... Nie, znaczy, no na razie do domku by się przydało. Tam chcę lianę ściąć sobie, żebym miał. Te creepery mnie pewnie zobaczą. A nie, no to git. Tak, pójdziemy tam i zetniemy liany. No i mamy drugi level. Dobra, nie widzą mnie. Ścinamy. Dobra, 4 starczą, bo one się rozmnażają. No i co? No i chodu, wiejemy. Tak. Idziemy dalej zwiedzać.
I mam teraz jeszcze tutaj dla was taki ten pomysł, znaczy to można by było z tego urządzić konkurs, ale no nie chcę na razie drugi odcinek już konkurs, nie. Chciałbym, żebyście wymyślili mi znak. Znak w Minecrafcie. Tak jak wiecie, JJ Joker w swojej serii pokazał krzyż taki, znak kultystów. Bardzo mi się on spodobał. To też nie chciałbym tutaj podszywać się za niego i klonować jego znak. Nie wiem, czy on wymyślił, no ale to wiadomo. Jak ja go użyję, to będzie już klonowanie. O, góry, fajnie. I chciałbym, żebyście wymyślili mi taki znak. Ja osobiście próbowałem sobie wymyślić, ale nie miałem aż tyle, jak to powiedzieć, weny, żeby zrobić ten znak. No chciałbym, żeby na przykład jak tutaj idę sobie, czy coś. Powiedzcie mi, po co jest Spiderek. Jak tutaj idę, czy coś, ten. Na przykład zostawić tam mogłem już w moim pierwszym mieszkanku mój znak, no, że ja tutaj byłem. Nie, no bo nie wiem, co tam potem będzie, może jakieś przygody się wydarzą, może kogoś poznamy na tym świecie, zobaczymy, co się będzie działo. No i chciałbym jakieś zostawiać takie znaki, więc piszcie w komentarzach jakieś tam pomysły, możecie nadsyłać jakieś obrazki, filmy, odpowiedzi wideo do tego filmu. Wszystko bardzo mile widziane. Że no tutaj zostawiam wam. A! Nóż, widelec może. Jakaś, o. Bierzemy sobie trzcinę. Jakaś nagroda. Będzie, zobaczymy. No, oczywiście konkursy będą, to już wspominałem z Kubą. Konkursy będą. Czemu nie? Ja się teraz się dziwię, dlaczego takie trzciny Minecraft hoduje na 4 wysokości, jak one mogą rosnąć tylko na 3. Trochę nie ten. O, latające wyspy. Każdy to lubi chyba. Tak, udało mi się opanować lagi. Kuba, tu nie musicie dziękować, tak jak w odcinku z Angry Birdsami widzieliście, nie było lagów, a tak samo no włączałem nagrywanie 4 FPS, no. Się denerwowałem strasznie, no bo mówię, mam pomysły, mam, a nie mogę ich przedstawić wam. Co mnie to tak denerwuje, no. Nie jest to miłe, jak mam pomysły i nie mogę wam ich pokazać.
Tak. Tam idziemy. No i chciałbym je pokazać wam. Co myślę, że się udaje, bo dostałem bardzo miłe komentarze w pierwszym odcinku. No a odcinków będzie więcej, będzie więcej. Teraz już jak sprzątnąłem te lagi, to już w ogóle będę się starał, żeby odcinki wychodziły dość często. Tak jak mówiłem, nie są to odcinki długie, są to odcinki 10, góra, no około 10 to jest jeden dzień w Minecrafcie. Żeby na początku to były takie wprowadzające. No może potem się jakoś zmieni, może rozbudujemy, nie wiem, jeszcze nad tym nie myślałem. Wiem, że pomiędzy tym odcinkiem a następnym chyba tak to zrobię. Bo już tutaj się powoli nocka zbliża. Tak? Tak. Już słońce tam zaszło. Czyli 10 minut za mną upłynęło. Aha. Ale nie, nie bójcie się, niedługo będzie nowy odcinek, także zrobię przerwę na zdobywanie surowców, jakichś drzew czy coś pójdę, ale nie bójcie się, nie odejdę nigdzie daleko, będę już tam, a tu, nie, to jeszcze nie. Zajdę w jakieś miejsce, zobaczymy, może akurat tutaj będzie no, pustynia, nie. Dynie, o tak. Teraz chyba z nich można pozyskiwać ich nasionka. To git. Super. O, to jakieś dziury. A. Dobra. Tu zeskoczymy. Ech, ała. Ała. O, jakaś jaskinia. Zajrzymy tylko tak. Zewnętrznie. Fajna. <laughs> Tak, fajna. Fajna, podoba mi się. I tyle. Nie mam nic do dodania. Podoba mi się. O boj. Dobra, czas coś wszamać. Ach, nie udało się. Dobra. Zbieramy dynię. Nie, nie chcę iść na pustynię. Nie lubię pustyni w Minecrafcie. Może teraz się coś zmieniło? Piszcie. Ale chyba nie. To nie, nie idę tam. Nie lubię pustyni. Nie lubię pustyni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Sześć? Tak. O, uuu, cały ekwipunek. Napiszcie mi, do czego to Spider Eye.
No nie. <laughs> Nie skończę odcinka na środku wody, no bez takich. Co, kraftujemy łódeczkę i płyniemy? Dobra. Nie mam innego wyboru. Musiał coś wyrzucić też. Zastanawiam się, co to jest Spider Eye? Czy to jest potrzebne w ogóle? Chyba ja z jajka zrezygnuję. Bo to wszystko mi się tu przyda. A jajko? Dirt! No tak. Boże, po co ja tak główkuję się? <laughs> Dobra, płyniemy. No, rusz się. Horyzont jeszcze też nie został naprawiony. Widzicie, jak się wszystko mryga. No a my się zbliżamy do końca odcinka. Słońce zaraz zajdzie. A więc tak. Ja płynę. I zobaczymy, gdzie dopłynę. Spotkamy się już chyba jak dopłynę. I tam sobie zrobię jakąś norę. Bo no, czas nas goni nieubłagalnie już. Się robi ciemno. A więc tak. Ja płynę. Zaraz się pożegnamy. Zobaczymy się, jak już dopłynę tam, gdzie mam dopłynąć. Ale duże morze. Albo dobra, no na morzu chyba nas nic nie może spotkać. Nie ma chyba jakichś rekinów. Więc... No, lecimy. Lecimy, no, księżyc. A właśnie, fazy księżyca zostały dodane. Widziałem, fajnie. O, mamy... W połowie się już schował. Zachód fajny. O, i tym miłym zachodem kończymy nasz odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Ja was żegnam. Mamy ląd.
Huh?